Ostatni tydzień ubiegł w całym kraju pod znakiem strajków oświaty i budżetówki.
Najbogatszym w wydarzenia dniem ubiegłego tygodnia był niewątpliwie wtorek. Strajkowali nauczyciele i pracownicy sfery budżetowej. Wtorek, wczesne godziny poranne. Znajdujemy się przed jedną z bardziej szacownych placówek oświatowych w Nowym Sączu, przed pierwszym liceum ogólnokształcącym imieniem Jana Długosza. Oczywiście powód naszej wizyty tutaj dzisiejsze matury. W pierwszym liceum matury w terminie przewidywanym przez Ministerstwo Edukacji Narodowej nie odbyły się. Również w dziesięciu szkołach spośród szkół średnich z terenu Nowego Sącza matur dzisiaj nie przeprowadzono. Próbowaliśmy uzyskać informacje bezpośrednio w szkole na temat tego, co dalej z maturzystami, co dalej z egzaminami. Niestety pracownicy szkoły, nauczyciele w tej chwili przebywający na terenie budynku nie udzielają nam żadnej informacji, odsyłają nas do ogólnego miejskiego komitetu strajkowego. Nauczyciele dziś przebywający w szkołach nie udzielają żadnych informacji na temat trwającego strajku. Strajk trwa, nauczyciele odsyłają nas do siedziby Międzyszkolnego Komitetu Strajkowego. Matury dziś nie odbyły się w dziesięciu szkołach w naszym mieście. Co dalej?
Matury odbędą się w drugim terminie. Termin drugi zostanie ustalony przez kuratorium. Tak podały wiadomości, że władnym do ustalenia drugiego terminu jest kuratorium. My ze swojej strony również posiadamy takie wiadomości jak państwo, natomiast kuratorium jak do tej pory nie przekazało nam żadnej oficjalnej wiadomości na temat możliwości odbywania matur w drugim terminie.
W terminie wyznaczonym przez Ministerstwo Edukacji Narodowej jedenastego maja egzamin dojrzałości przeprowadzono w naszym mieście w czterech placówkach, w dwóch szkołach gastronomicznych, w budowlance i w społecznym liceum. szesnastu abiturientów egzamin dojrzałości zdawało w Wojewódzkim Ośrodku Metodycznym przed komisją utworzoną przez Sądeckie Kuratorium. Nauczyciele pozostałych szkół postanowili nie przerywać akcji strajkowej. W tych szkołach matury odbędą się w drugim terminie, który Sądeckie Kuratorium wyznaczyło na dwudziestego drugiego i dwudziestego czwartego maja. Determinacja nauczycieli, zdezorientowani uczniowie, niewątpliwie uzasadniony protest, kontrowersyjna forma jego przeprowadzenia. Na razie trudno przewidzieć, czy i kto zyska na strajku oświaty. Wiadomo natomiast, że z powodu strajku sporo nerwów i wiary w autorytety stracili uczniowie. Do strajku obok pracowników oświaty przyłączyli się również pracownicy innych sektorów sfery budżetowej. W ulotce Komisji Strajkowej N S Z Z Solidarność przy Wojewódzkim Szpitalu Zespolonym czytamy: Strajk jest wynikiem braku jakichkolwiek rezultatów w negocjacjach dotyczących istniejącego sporu zbiorowego z rządem R P, sekretariatów oświaty i nauki, ochrony zdrowia oraz kultury i nie jest wymierzony przeciwko społeczeństwu.
Strajk nie ma polegać na tym, żeby utrudnić pacjentom możliwość korzystania z naszych usług, ani też nie stworzyć zagrożenia dla zdrowia lub życia.
Ma on raczej dotyczyć strony informacyjnej, to znaczy poinformowania pacjentów o niezwykle ciężkiej sytuacji finansowej służby zdrowia. O tym mówią między innymi nasze postulaty. Sądzimy, że jeżeli w tej chwili nie dojdzie do zmiany systemu finansowania i zmian systemowych w funkcjonowaniu służby zdrowia, za pół roku może być sytuacja, w której placówki zdrowia zostaną stopniowo zamykane ze względu na brak funduszy.